Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole.
Uniwersalna podstawa do maszyny, tak napisano na opakowaniu, a tak naprawdę produkt znany jako mobilna podstawa do ukośnicy marki Parkside, model PUG 1550 A1.
Zapraszamy.
Zapraszamy!
Oczywiście ostatnia sztuka, więc dlatego karton rozerwany.
Tak, karton rozerwany, słuchajcie. I tak naprawdę nie ukrywam, że rozmawialiśmy o tym, że musimy sobie kupić coś takiego i zapomnieliśmy, że będzie w kolejnej gazecie. Więc poszliśmy parę dni później, dorwaliśmy ostatnią sztukę. Na szczęście karton tylko delikatnie uszkodzony, więc tutaj jakby wielkiej tragedii nie ma. Na spodzie napisano Delta Sport, jest to zielony Parkside, więc 3 lata gwarancji, model A1 i on wcześniej występował w nieco innych kartonikach, ale powiem uczciwie, czy to również była Delta Sport i czy to był dokładnie ten sam model, nie wiemy, nie sprawdzaliśmy, ponieważ standardowo jeśli testujemy produkt, który jest od jakiegoś czasu w sprzedaży, to bardzo staramy się nie oglądać nawet shortów związanych z tym produktem, żeby się po prostu nie sugerować czyimś zdaniem, tylko żeby mieć swoje.
Nie wiemy. To prawda, to prawda.
I dlatego pewnie dopiero jak ten film się pojawi, to obejrzymy, co pokazują inni. Maksymalna nośność 150 kg. Jest całkiem nieźle. Powiem Wam uczciwie, że ja korzystałem już z tego typu stojaków od Ryobi, natomiast kolega, który to miał, nie wiem skąd, załatwił drugi zestaw prowadnic i tak naprawdę mieliśmy z jednej strony małą ukośnicę, taką małą, małą, a z drugiej strony mieliśmy zamontowaną pilarkę taśmową i było naprawdę spoko. Fajnie to gdzieś tam działało. Workspace Supports mamy napisane między 94 a 198,5 cm. Tu jest napisane 198,5, to jest krawędź dolnych nóg. Wysokość od 82,5 do 93,5 cm. Tyle. No tutaj jakby nic więcej takiego do powiedzenia nie ma.
Karton jak karton, rozrywaj, rozcinaj, działamy.
Tak. Bardziej do pokazania. Więc ja już powiem uczciwie, że nie mogę się doczekać. Taśmy wyglądają na oryginalne.
Więc żaden Janusz go nie miał.
Miejmy nadzieję, tak? No bo to jakby, wiesz... Miałem kiedyś dziewczynę, za którą bym sobie dał rękę obciąć.
I byś został bez ręki.
Dokładnie, więc tutaj też nie postawiłbym na to funta kłaków.
Otwieram, będziemy montować. Mamy jeden element. Mamy, moi drodzy, drugi element. I reszta wygląda na wstępnie zmontowaną. Siostro.
Wy jak wy, Jacek lubi się pieścić, ja nie. Więc działamy szybko.
Ok, czekaj. Teraz będziemy pieścić. Jeden wspornik. A, drugi wspornik, bo to się przyklinowało. I tyle. Co mamy w zestawie? Tu jest jeszcze jakaś tekturka. Tu w kartonie już nie ma nic więcej.
Jak nie ma, nie kłam.
Instrukcja. Będzie do kolekcji.
Do okularów.
Tak, zaczynamy to zbierać, się śmieję. Dobra, zobaczymy. Czy będzie nam potrzebna do zmontowania? Spróbujemy bez. Jak to my?
Nie, nie, kolego, ty spróbujesz.
A.
Ja będę oglądał jako widz.
Się rozwali i zadowolony. Zaraz zmienimy pewnie lokal. Natomiast montaż zrobimy sobie tutaj. Zmienimy lokal i pokażemy bardziej ze szczegółami, bo myślę, że nie ma sensu, jak to mówią, kupować kredensu, czyli rozwodzić się nie wiadomo nad czym. Uwaga, żeby cię nie...
Podstawa jak podstawa. Fajnie na szybkich klikach.
Fajnie, że na szybkich klikach, natomiast... No dobra, jak będzie obciążona, to będzie ok. Bo to mamy tutaj lekkie sprężynowanie, myślę, że to słyszycie, ale moim zdaniem wynika to z użycia tych kulek i jak ona będzie dociążona, to wystarczy, że ją delikatnie dociążę, to już jest ok. Co mamy w woreczku z akcesoriami? Tu jest napisane śruby, nakrętki, podkładki, podkładki sprężynujące. Tu się jeszcze podkładki sprężynujące zachowały, dziękuję. Jak to teoretycznie i praktycznie działa? Otóż mamy dwa przedłużenia. Jedno wkładamy z jednej strony, drugie umieszczamy z drugiej strony. No i powiem wam, że już mi się pod to podoba.
Ale nie obróć.
I już
Parkside jest z zewnątrz. O. Nie, nie.
No jak Parkside jest z zewnątrz.
Nie wiem, Max Working.
A, okej, czyli to powinno być tak. Dobrze, masz rację. To znaczy, że pewnie tamtą źle włożyłem. No ale to i tak są tylko naklejki, więc one po kilku użyciach pewnie je, że tak powiem,
No naklejka taka sobie, bo już się rozpada, ale myślałem, że to będzie Parkside, ale no zaskoczyli.
tak, zaskoczyli, nie zrobili. Wkładamy, tu mamy rolki. To mówię, to temu się zaraz przyjrzymy nieco dokładniej. Ale powiem wam tak, już mi się podoba, już abstrahuję od tego, pomalowane proszkowe jest jak jest, ja mam pewne zboczenia, więc tu mi się to nie do końca podoba, ale źle nie jest.
Ale naprawdę nie jest źle.
Tak, więc ja bym się osobiście na kontroli jakości do tego przyczepił, ale tutaj tragedii nie ma. Zadbano nawet o takie szczegóły jak zaślepka do tego. To jest w ogóle moim zdaniem elementem zbędnym. Ta zaślepka od spodu, bo i tak to nic nie będzie wpadać, ale nie jest ten. Tu jest dobrze, tak, a tu też widzę, że też to zauważyłeś. Ale myślę, że o, widzisz? Kwestia jak pójdzie śruba, to wyprostuje. Bez śruby, słuchajcie, lewa krawędź delikatnie opada. Zaraz zobaczymy, czy tutaj producent sugeruje, że my mamy użyć...
No tu masz blokadę. Czerwone.
Tak, ale czy on sugeruje, że to ma być blok czy ten, czy tylko wystarczy bez podkładki?
Krótki.
Nie widzę tutaj żadnej informacji o podkładce jako takiej.
Czerwone to czerwone.
Tak jest. To tu mamy to do zamontowania.
Ale po skręceniu nic nie pomaga.
Ale bo tu masz jeszcze śrubę kontrującą. O, tak jak tutaj. Więc myślę, że to jest kwestia tego. Teraz tak, rączki dajemy po stronie wewnętrznej.
Ale gumowane.
O.
Naprawdę fajnie.
Tak, także powiem wam szczerze, że mi się to podoba. Znaczy jedyne co, to nie ukrywajmy, pytaliśmy znajomych, którzy posiadają ten sprzęt. I powiedzieli, że tutaj tragedii nie ma. Spoko. Naprawdę mi się podoba.
No ale na zewnętrznych widzę, że te są czerwone.
Czyli tak. Słucham?
Czerwone są na zewnętrznych.
Tak.
No a reszta to jest do maszyny, tak.
Do montażu urządzenia. Dokładnie.
Każdy tak daleko chodzić.
No i oczywiście w międzyczasie, żeby nie było, padła nam matka od mikrofonu. Co zrobiliśmy, czego nie widzieliście tak naprawdę, bo jakoś bardzo dużo was nie ominęło.
Dokręciliśmy czerwone grzybki.
Tak. Emil delikatnie naprostował tą stronę waszą prawą.
Lewą. Waszą prawą, naszą lewą, czyli prawo, lewą rolkę.
Tak jest, ponieważ lekko opadała. No a ja wkręciłem tutaj te śruby, na których teoretycznie i praktycznie montujemy nasze narzędzia. Z tym, że ważna uwaga, 8 podkładek jest w komplecie. Według instrukcji obsługi montujemy tylko po jednej na każdą śrubę.
Czyli 4.
Tak jest. Tyle w temacie. Dlaczego nie dajemy od spodu? Dlatego, że jest to śruba typu zamkowego. Jakbyśmy dali od spodu, to ona nie będzie się poruszać idealnie po tych profilach, które tutaj są. Tyle, moi drodzy, w temacie teorii składania. Idziemy, pokażemy wam to, idziemy na drugą stronę, pokażemy wam to bardziej na zbliżeniach, a następnie, no wziął i mi zakosił. A następnie, jeszcze w stół nie trafił. A następnie zamontujemy sobie jakąś maszynę.
A następnie blokady tu bardziej widać, jak działają.
Tak.
Przesunąć
Odblokowujemy, przesuwamy na daną szerokość
i zamykamy.
i zamykamy. Popuścisz drugą stronę również? To może od razu zrobimy sobie wymiary.
Nie. I
Pamiętaj, że to jest plastikowe. Koniec, tak? Dalej tutaj nie da rady ze względu na te nóżki. To jak już jesteśmy tutaj, jak już działamy przy tym, maksymalny rozstaw, jeżeli chodzi o śruby, postaram się złapać mniej więcej środki, tak? To jest 64 cm, więc myślę, że spora część grubościówek bądź grubościówko-wyrówniarek wejdzie w zupełności.
wejdzie.
U góry tutaj, na tych uchwytach macie dwa żłobienia, które są to żłobienia właśnie pod te śruby zamkowe, dzięki którym możecie, Emil pokazuje i objaśnia, tak? Prezentacja multimedialna. Tak, dzięki którym możecie te śruby regulować i maksymalny rozstaw
Dwa różne.
około 38 cm. Więc też już sporo maszyn Wam wejdzie. Jeżeli chodzi o te wymiary maksymalnego wysunięcia, to one się zgadzają, tak jak pisał producent. Natomiast jeżeli mówimy o wysokości, no to mamy 78 cm do poziomu maszyny. Tak? Czyli do poziomu, w którym będzie spód ukośnicy bądź jakiejkolwiek innej maszyny. Dla porównania nasz stół ma 87 i pracuje się tu już całkiem wygodnie. Więc do ukośnic z bardzo niskimi stopami będziecie się musieli lekko nagiąć, co też nie jest wcale takim głupim rozwiązaniem.
Ale każdy słyszał opowieść, że czegoś się drobicie, to tylko garba, więc
Tak, natomiast te śruby zamkowe, które są tutaj zastosowane, są śrubami dość długimi, bo wystaje nam nad krawędź 57 mm. Więc jeśli macie lekką maszynę, tak, typu ukośnica, nie mówię o grubościówko-wyrówniarce, to możecie tak naprawdę wrzucić sobie więcej podkładek i podnieść ją odrobinę do góry, żeby Wam było dużo wygodniej. Dla osób naszego wzrostu taka wysokość, jak jest ten blat, jest spoko.
mniej więcej 1,85 m, dwa niziołki.
Tak jest. Natomiast jeżeli chodzi o tą różnicę, która jest tutaj pomiędzy, powiedzmy, rolką, to jest około 5 cm mniej więcej różnicy. Nie jestem to w stanie bardzo precyzyjnie zmierzyć. Jeśli usuniecie te dwa uchwyty do maszyn, to możecie to również wykorzystać jako taki mały, ale możecie to wykorzystać też jako mały blacik roboczy, bo tutaj macie dwie płaskie powierzchnie, w które tak naprawdę możecie sobie złapać kawałek jakiejś deski i coś tam zawsze na tym poodkładać, co też jest w sumie spoko rozwiązanie.
Prowadzenie. Ale najważniejsze, złożone, czyli kompaktowe.
Tak.
Składanie najbardziej, najfajniejsze, bo to w całości, o.
Ciach, składamy. Żeby nie było.
No to waga, o.
Zajmuje niewiele miejsca, tak naprawdę. Czyli w warsztacie możecie to spokojnie mieć, tak jak my będziemy mieli jako dodatkowe stanowisko.
Skitrane.
Do transportu wcale nie jest duże. Ostatnie pytanie moje z serii tych najważniejszych, czyli czy ktokolwiek to zmierzył.
Waga.
Tak.
A ja ci powiem. A ja ci powiem. Nie będę głupi.
8,95 kg. Pierwszy. Aha.
Czyli na prawy biceps.
Nie w lampę. Idziemy testować.
Czekaj, bo jeszcze jedną rzecz tylko chciałbym zmierzyć, bo tu już tam nie będziemy latać z miarką, bo to bez sensu. O, magnes złapał, bo tak się zastanawiam, o co chodzi. Ustawiamy to na maksa.
Masz naklejkę na maksa.
Tak, mam. I różnica poziomów to jest 133 mm. Więc do większości ukośnic powinno Wam to w zupełności wystarczyć. Jeśli postawicie grubościówkową równiarkę, to tak naprawdę możecie zapomnieć o używaniu tego.
Za niską, więc przechodzimy do testów. I łatwiej się niesie.
Moi drodzy, zamontowaliśmy już kilka z naszych maszyn. Już tu siedzimy
No, dłuższą chwilę, ale
z dobre 2 godziny w sumie jesteśmy w warsztacie.
są rzeczy do poprawki, które byśmy poprawili.
Tak, zacznijmy od tego, że tak, no chcemy Wam powiedzieć maksymalnie wszystko, co tylko możemy. Kilka razy ją składaliśmy, rozłożyliśmy, kombinowaliśmy jak tylko mogliśmy. To jak widzicie, to ciągle jest pod kątem. Mimo naszych prób naprostowania dużo lepiej nie będzie.
Tulejka jest tylko na zewnątrz, trzymająca plastikowa, więc wiadomo, przy dłuższych robotach wyrobi się. To będzie jeszcze większy luz.
Tak. Natomiast tak na dobrą sprawę ja bym tego nie traktował jakoś bardzo serio. Bardziej jako podporę, nie do przesuwania. Choćby ze względu na to, że ten rozstaw jest zbyt mały i naprawdę do większości grubościówek czy grubościówkowych równiarek wam tego nie wystarczy. Więc to raczej bym traktował jako dodatkową podporę. Z drugiej strony fajnie, że jest. Nie? Te śruby, które są w komplecie, dlatego zostawiliśmy tak naprawdę najmniejsze narzędzie, które mamy, z najmniejszą stopą. Ta stopa ma wielkość 49 mm. Mam nadzieję, że to widzicie, nie zasłaniam wam łokci.
Po pierwsze, krótsze śruby, a żeby ułatwić nadmontaż, byśmy zrobili motylki.
Jest. Tak, o tym rozmawialiśmy, to jest chyba jeden z lepszych pomysłów, na jakie można tutaj wpaść. Dokupić sobie po prostu motylki zamiast tych nakrętek. No chyba, że macie tylko jedną ukośnicę.
No to wtedy na stałe.
Na stałe, nawet możecie wtedy wziąć kątóweczkę, te śruby sobie skrócić, jest po temacie, nie? Natomiast jeśli macie, to jest kupione, tak jak w naszym wypadku, pod kilka maszyn, to w tym temacie w ogóle bym nie szedł. <clears throat> Jeśli chodzi o stabilność, Ona lekko chodzi, no, na boki. Co przy ukośnicy nie będzie miało większego znaczenia, będziecie pracować tak jak ja w tej chwili. O tyle przy tych małych ukośnicach, taka jak ta, którą założyliśmy teraz, jest jednak dość nisko. Ale my też jesteśmy wysocy, bo my mamy ponad 1,80 m wzrostu obaj.
No to wstań, kolego.
No właśnie. To w tym wypadku zobaczcie, jak to wygląda. Nie ma opcji, żebym pracował inaczej niż na lekkim ugięciu. Po prostu inaczej to nie zadziała. Jeśli chodzi o regulację, to zobaczcie, jest to jak najbardziej możliwe. Podnosimy, bierzemy materiał, podnosimy, rozszerzamy maksymalnie, spoko. Do ukośnic jak najbardziej, do grubościówko wyrówniarki. W momencie, w którym wkładacie materiał z boku, musicie się liczyć z tym. Przy wyrówniarce, no niestety, jesteście cały czas na oporze i to będzie pracować. No to są tylko takie uchwyty kulowe.
No ale niby grube, ale no lepsze było chyba zastosowanie sztywne.
Tak jest. Albo wymyślenie innych blokad. Z drugiej strony, za te pieniądze, które to kosztowało,
No to sami ocenicie, czy to jest warte, ale pod naszym względem tak.
ja jestem bardzo zadowolony. Uważam, że rozwiązanie jest naprawdę spoko.
Jakość wykonania naprawdę nie jest zła. Pewna regulacja.
Pieniądze nie są złe.
Januszowe.
Januszowe. No i nie wiem, czy mówiłem już o tym. Tak na dobrą sprawę, czy to tylko my rozmawialiśmy o tym już kilka razy.
Nie, nie mówiłeś.
Jeśli chodzi o te zaczepy, które są tutaj, które nam pozwalają na pełną regulację, bo na przykład teraz moja ukośnica nie jest na środku, tylko jest delikatnie przesunięta. Ten chodzi z lekkim oporem. Jeśli chcecie go po prostu dopchnąć, to musicie użyć nieco więcej siły. Tu jest większy luz i tak naprawdę jestem w stanie to zapiąć dwoma palcami. Nie porusza się. Natomiast luz, który jest tutaj,
No to nie są skręcone śruby.
tak, łatwiej, zwłaszcza przy częstej wymianie, będzie Wam po prostu z motylkami. Natomiast jeżeli chcecie zamontować tylko jedną, użyłbym krótszych śrub i nakrętek z teflonem.
Oczywiście, że tak, tylko pamiętajcie, że każda stopa jest inna, więc tutaj mamy możliwość zastosowania motylków, ale tam, gdzie będziecie mieli większy próg, nie ma takiej opcji.
Dokładnie. Poza tym, no wygląda to spoko. Mówię, my przymierzyliśmy już kilka maszyn. Daje to całkiem fajnie radę. Dobra, w ramach zabawy,
Przechodzimy do rżnięcia i wyrównania naszej jednej belki testowej.
tak, czyli tak naprawdę zobaczymy, czy coś z niej jeszcze zostanie.
Piękny plaster miodu. Dziurawy.
Dobra, może tutaj. Mhm.
No ogólnie bardzo fajna opcja, tak? No bo zakładasz sobie długą belkę, tutaj tylko ręką przytrzymujesz i wszystko sobie ładnie prowadzisz na rolce.
Tak, znaczy ja mógłbym użyć tej śruby.
No ścisku.
No właśnie, czyli do ściskania, ale nie wiem, czy jest sens. Mhm. A właśnie tak coś mówię, za łatwo mi poszło. No powiem ci, że niewiele z niej zostanie. Czy to idzie do wyrzucenia? To nie wiem, do czego zostawimy. Do jakiegoś wiercenia ewentualnie.
No, więc chyba tym pięknym akcentem przechodzimy do podsumowania. No dobrze, no to co, jak zwykle przechodzimy do naszych podsumowań. Słuchajcie, sami widzicie, na jaki to jest sprzęt. Kilka poprawek byśmy nanieśli. Proszkowo malowana, ale niestety nawet od odkurzania się bardzo rysuje lakier.
Tak. Więc jakość tego lakieru proszkowego jest dość słaba. Dobra, zostawiamy ją tak jak jest, jak mam być szczery.
No bo jedzie z nami spakowana w samochodzie, złożone tylko nogi i idealnie się mieści.
<laughs> Tak, więc tak ją na chwilę obecną zostawiamy. Pierwszą rzeczą, którą teraz zrobimy, będzie to, że jak będziemy jechać po materiał do Castoramy, to po pierwsze kupimy krótsze śruby zamkowe, bo niestety mamy tylko dłuższe i motylki.
Mówię, to wszystko zależy od Was, jakie macie stopy, żeby sobie to ułatwić. Bo z motylkami jest dużo szybciej niż się bawić kluczem, lub jak macie jedną, no to wtedy ok. Tylko krótsze stopy, no bo tutaj przeszkadza. Ogólnikowo naprawdę nie jest źle. Ma kilka mankamentów, ale też cena nie zabija.
No nie, to jest 199 zł, więc jest rozsądnie. Ja jestem na tak, ona z nami zostaje. Nie byłem bardzo mocno przekonany, natomiast z drugiej strony stwierdziłem, że dobra, najwyżej zaryzykujemy i oddamy, jak się okaże, że jest lipa. Nie ma lipy.
Słuchajcie, no macie, można powiedzieć, dwa w jednym. Bo jest jako podpórka, czy jako stół. No i plus na sprzęt, tak, czy ukośnicę, czy na taśmówkę.
Dobra, ja teraz zrobię troszeczkę delikatną zmianę kadru.
Bo wy tego raczej nie będziecie widzieć. Jeśli chodzi o nasz stół roboczy, który mamy w tej chwili, jesteśmy na mniej więcej podobnym poziomie. Różnica jest kilku centymetrów. Moim zdaniem, razem nawet z tą najniższą ukośnicą, którą mamy, z tą najniższą stopą, jesteśmy ukośnicą z centymetr wyżej niż nasz blat.
Stopą.
Natomiast jeżeli chodzi o te blaty robocze na maszyny, które są z tyłu,
No to tam już było 90, 95 robione.
tak.
Zależy od maszyn, no ale no to... Jak to mówią, nie jesteśmy za wysocy, ale no te 1,85 m przekroczyliśmy, więc no...
Naszą opinię znacie. Nie jest źle, nie jest idealnie, ale jest ok.
Słuchajcie, każdy sprzęt jest do jakiejś delikatnej modyfikacji. Tam, gdzie kupimy sprzęt, żeby pracować zawodowo, no to niestety trzeba wydać już 3-4-krotność tego. Minimum za jakieś podstawy. A tutaj mamy w tej cenie takie, no jak to się śmiejemy, januszowej. Domowo, warsztatowo, ogrodowo, działkowo, Bóg wie jak inaczej.
Radziliśmy sobie do tej pory bez tego, więc nie jest to jakiś absolutny must have, ale w końcu stwierdziliśmy, że warto to mieć.
Ułatwia robotę, słuchajcie. Każdy sprzęt, który kupujemy, ma nam ułatwić robotę i przyspieszyć, a nie, że będziemy ręcznie bawić się i nie wiem, strugać pawiana.
I myślę, że to jest dobre podsumowanie. Czekamy na opinię waszą. Zastanawiamy się, kto z was ma, kto kupił, kto ma już od dłuższego czasu. Czy zauważyliście jakieś inne mankamenty niż my przez ten tak naprawdę jeden dzień z tym sprzętem?
I co? Przypominamy, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
Tak jest. Pozdrawiam was serdecznie i do zobaczyska wkrótce. Cześć!